Cześć, witam Was trochę dzisiaj nietypowo, bo witam Was w innej grze niż zazwyczaj. Jesteśmy w Star Stable Online, słuchajcie, koniki. Moja chyba druga gra, w którą teraz gram. Nie, nie zawsze, ale właśnie przyszło wydarzenie jesienno-halloweenowe i postanowiłam przegrać je razem z Wami. Zobaczymy, co uda nam się dzisiaj zrobić. Słuchajcie, moją bohaterką, którą tutaj gram, to jest, jest Jayla Elfshield. I jej koń to jest Pumpkin Cake, który właśnie dołączył do mojej stajni rok temu, właśnie też z okazji wydarzenia jesienno-halloweenowego. Zobaczymy, co w, w tym roku dla nas twórcy tutaj przygotowali. Widzę, że już są super dekoracje. Jesteśmy koło Wrony Poe. Ta gra, nie wiem, czy, czy, czy znacie, czy nie znacie, to jest gra, którą można rozpocząć grę za darmo, bo tam trzeba wykupić sobie już dostęp płatny miesięczny, albo tam raz, raz na rok, czy raz na, na chyba na całe życie. Ja tam mam taki raz do końca życia <laughs> mam wykupiony. Gra opowiada historię jeźdźców duszy na wyspie Jorvik, którzy tutaj walczą z przeciwnościami, z przeciwnościami ze swoimi wrogami, z takimi czarnymi, nie chcę powiedzieć magami, no ale dysponują tutaj pewną mocą. No jest oczywiście, są źli, są dobrzy, my jesteśmy ci dobrzy. <laughs> Też tutaj chodzi o to, żeby właśnie rozwijać swoje konie, też gromadzić je. Ja tu w stajni mam kilka, właśnie sezonowo je sobie zmieniam. Na razie właśnie jedziemy na Pumpkin Spice, ale słuchajcie, tam Pumpkin Cake, nie Pumpkin Spice. Mm, ale no wiecie, skąd się wzięło <laughs> imię tego konia. O nie, nie, chciałam zejść. Zejdź, Jayla, z niego. W ogóle wydaje mi się, że twórcy sobie tutaj go ogarniemy, bo nie, mm, nie robiłam tego dawno. Wydaje mi się, że nakarmimy. Jest zmienione sterowanie i jest bardzo mi trudno się do tego na razie przyzwyczaić. Także zobaczymy. O, wodę bym musiała sobie uzupełnić, to jeszcze to zrobimy. Jeszcze poklepiemy trochę miłości. O, nie tam serduszko, zawsze takie serduszko były. Mm, dobra, i myślę, zobaczcie, tu jest... Ej, pani, pani, proszę mi wejść stąd. <laughs> Pani z kadru. No to jest online, nie? Więc tutaj będą różni gracze. Jest, jest dzisiaj sobota, więc pewnie dużo ludzi w to gra. Co ciekawe, ta gra pozwala tylko grać żeńskimi bohaterkami, ale już tutaj zagadamy do Wrony Poe. Cześć! Wrona, mówię ci, gdzie masz udać się. Rozmawiaj, przejdź przez portal i poznaj Kasper w twierdzy galopującego. Okej. Inni kryją się ze strachu, a ty jedź do twierdzy Kapolocjony. Idź do ducha wież i zapytaj ją, o co chcesz. Mm, nie bój się odrobiny magii przez portal odwagi. I już nie wiem, nic nie ciągaj i jedź, hyc, hyc, hyc. Okej, czyli Wrona nam powiedziała, gdzie trzeba jechać. Ja pamiętam, gdzie jest ten portal, bo jest w tym samym miejscu co rok temu.
Ja z, y, mam swoją stajnię, bo można mieć w każdym miejscu tutaj na Jorvik. Ja mam w Moorland. O, tu też jest jakaś dniowa farma Jaspera. No właśnie, moje ulubione miejsce jesienne. Ej, mogłam się z wami tam przywitać. Ach, nie pomyślałam. Tu już są jakieś złowrogie drzewa. Coś tu się już pojawia. O! Aha, bo jest tornado. Okej, dobra, nie będę... Tornado nam się pojawiło, nie będę tutaj wyprzedzać faktów. O, tu jeszcze trzeba pogadać z, z Lisą. Cieszę się, cieszę, że co znajdę po drugiej stronie. Z Lindą. Jejku, co ja gadam? Linda. Mhm. Dobra, co nam Linda jeszcze chce powiedzieć? Miałam straszny sen. Śniła mi się posępna twierdza unosząca się wśród przepastnego mroku, a jej władcą był jeździec bez głowy, znany jako galopujący Thompson. Był niespokojny, niecierpliwie czekał na tę porę roku, gdy bariera oddzielająca żywych od umarłych osłabnie i pozwoli mu przejechać. Zobaczcie, całkiem jak w naszym wyzwaniu jesiennym. Pora ta nadeszła, więc teraz galopujący i jego koń pędzą pod nocnym niebem. Niektórzy mówią, że galopujący poluje na ofiary, które chce zaciągnąć do swojej twierdzy. Inni uważają, że porywa zagubione dusze. Ja już spotkałam galopującego i myślę, że to udręczona i zabłąkana istota, której nikt nie rozumie. Chcę mu pomóc, a więc jesteśmy przed wejściem do twierdzy galopującego. Dziś zaczniemy poznawać prawdę. Ruszajmy więc. Dobra, przyjęto. O! Linda jedzie z nami. E, czyli idziemy do portalu. E, mamy tutaj naszego ducha Kasper, to kliknijmy. Wrona Paul, gdzie masz udać się? Rany Julek, która dziś mnie szuka. No nie dziwię się, jak tu jest tyle ludzi. Mm, chodzi o gadającego ptaka. To wyzwa-, wyzwanie, wydarzenie jest chyba od, od teraz, od środy. Muszę zamontować dzwonek na tym portalu. Co to za miejsce? Dobra, jesteś w twierdzy. To miejsce ma mnóstwo lat. <laughs> Ona tańczy? Galopujący Thompson jest władcą twierdzy każdej jesieni o tej porze roku. Gdy zasłona oddzielająca nasze światy słabnie, galopujący powinna Jorvik. Co robi na Jorviku? Szuka dusz. Jest rzecz jasna. Poluje na nieświadomych ludzi, ciągnie ich dusze do twierdzy. Tak jak moją. To nie takie złe. Ciągle przybywają tu kolejne osoby i możemy poznać nowych przyjaciół. Co roku pojawia się coś niespodziewanego i ekscytującego. Dla mnie najbardziej plac zabaw galopującego. Musisz tylko wiedzieć, gdzie szukać. No i zignorować wszechobecną śmierć, mrok i takie tam. Jest tu całkiem sporo gier, torów wyścigowych, mikstur. Możesz nawet pójść na zakupy. O właśnie, pójdziemy na zakupy, zobaczymy, co jest nowego. Jeśli chcesz, to pokażę tak e, twierdzę, <laughs> dlaczego twierdzę, że to fantastyczne miejsce do zabawy. Okej. No to jak piszesz się? No jasne, dobra, rozejrzyj się, zerknij na kocioł, magazyn, stajnię i cokolwiek tylko chcesz. Zobacz każdą z głównych atrakcji. Dobra. Eee, a Linda jedzie z nami, tak? Na razie. Dobrze, okej, jadę, jedziemy. A, tu mamy na mapce zaznaczone.
Mm. O, dokładnie to widziałam właśnie. Aha, bo to jest, jest to drugie zadanie z Lindą teraz. Mm, może wyruszył na jo za mną. Znajdźmy jakieś spokojne, żeby rozbić obóz i chwilę pomyśleć. Mm, za mną, czyli musimy iść... Dobra, czyli najpierw idźmy za Lindą, bo ona nam się potem zgubi i nam się po, ym, pogubią te zadania, ale tutaj dużo ludzi jest bardzo. Ojej, ciekawe, czy ktoś będzie nas zaczepiał. Ja już przebrałam Jailę tak e, jesiennie. <laughs> Linda, ale wlazłaś w zad. <laughs> Pumpkin cake. Mm, jeszcze chyba bym chciała jej zmienić kolor włosów, bo e, pamiętam, że miała taki rudawy, a nie brązowy. Dobra, czyli idziemy tutaj. Ja mi się wydaje... Aha, dobra. Tutaj, z dala od głównej części twierdzy. Ale to idziemy na górę, tak? Chcesz iść? Dobra, to wskoczmy może. Czy tutaj jest, czekasz na nas, Lindo? Rety, wyczuwam, że to będzie wielką mocą i magią. Tutaj jest tak spokojnie, ustronnie, idealnie. O, tu też jest... Oj. Dobra, myślałam, że coś się zwy... mi się popsuło. I gdzie jest Linda? O, zgubiłam się. A nie, coś... O, jest, dobra. Wydaje mi się, że jest dużo ludzi. Z dala od głośnych duchów i w ukryciu przed galopującym, który może przecież wrócić. Daj mi chwilę na rozbicie obozu. Daj znać, posłuchaj dziwnej historii o życiu galopującego Thompsona oraz tej jeszcze dziwniejszej jego śmierci. Mm, dobra, to porozmawiamy. Teraz ta historia ma miejsce na południowym wybrzeżu Jorviku dziewięćset lat temu. Do brzegu przybija potężny okręt, a John Jarl jako pierwszy staje na nowej ziemi, którą wkrótce weźmie na, w posiadanie. U jego st- boku stoi Gunnar Trymson, który jest najwierniejszym zwolennikiem Jarla, jego osobistym doradcą i świetnym żołnierzem. Gunnar to ciekawa postać opisywana jako nieokrzesany człowiek o mrocznym i ponurym charakterze, który jest jednak dzielny i honorowy. Ludzie Johna Jarla zasiedlają Jorvik i przystosowują się do jorwickiego sposobu życia, którego naturalną częścią są konie, ale Gunnar jest inny. Szlachetne wierzchowce Jorviku boją się tego człowieka, uciekają przed nim, nie pozwalają mu do siebie podejść. Pewnego dnia Gunnar chce udowodnić innym żołnierzom, że też potrafi jeździć na jorwickim koniu, dlatego udaje się do stajni, wybiera jednego z najspokojniejszych rumaków. Gdy tylko go dosiada, przerażone zwierzę staje dęba i zrzuca Gunnara na ziemię i potem co się ucieka. Świadkowie tego zdarzenia nadają mężczyźnie dość niefortunny pseudonim Galopujący. Lecz pewnego dnia wszystko się zmienia, pojawia się dzika i przerażająca klacz, ponoć z obszaru na wschodzie za górami Jor. To wspaniały kary koń, Shire o grzywie ciemnej niczym bezksiężycowe niebo i lodowatych błękitnych oczach, którymi przeszywa wszystko, co, na co spojrzy. Sama jej obecność wystarcza, by żołnierze Jarla czuli się nieswojo. Klacz podchodzi do galopującego, jak gdyby nie widziała nikogo innego. Galopujący wita ją i klepie po boku. Następnie, złapawszy konia za grzywę, spina się na niego Odkąd tylko się spotkali, jest pomiędzy nimi wyjątkowa więź. Jak gdyby znali się od zawsze. W końcu Gunnar ma czworonożnego towarzysza. Właśnie ta więź też jest bardzo ważna tutaj na Jorviku. Też zawsze trzeba dbać ze swoim koniem o nią. Na początku więź galopującego innego konia jest źródłem zdumienia i podziwu dla innych żołnierzy oraz mieszkańców osady. Jednak z czasem zaczyna się pojawiać zazdrość. Ludzie rozsiewają okropne plotki, które szybko doprowadzają do gniewu i niechęci wobec Gunnara. Nie wiadomo jednak dlaczego w, lub w jaki sposób. Ta część historii jest dość pobieżnie opisana. Według legendy galopujący zdradził Jarla albo Jarl tylko tak myślał. Tak czy siak galopujący ląduje w kajdanach, zawstydzony i skazany na, na śmierć za zdradę. <gasps> Gdy galopujący trafia do kata, pojawiają się setki ludzi, których kiedyś nazywał przyjaciółmi. Zbierają się, by obejrzeć ten spektakl i cieszyć się ze śmierci Gunnara. Nikt tak naprawdę nie wie, co się wydarzyło tamtego dnia, ale wygląda na to, że nic nie poszło zgodnie z planem. W rok po egzekucji mieszkańcy Jorviku zobaczyli bezgłowego jeźdźca na przerażającej ognistej klaczy Shire, który popędził po nocnym niebiem. Od tamtej pory ponoć widywano go każdej jesieni. Mm, czyli wszystko wiemy już. Dla niektórych opowieść o galopującym Thompsonie, jeźdźcu bez głowy, to tylko popularna historia o duchach, ale ja uważam, że to coś więcej. A jeśli ta opowieść jest częściowo prawdziwa, może moja moc pozwoli mi poznać prawdę. Autorzy książek wspominają o wyspie Padok jako jednym z głównych miejsc, w których rozgrywała się historia Jona, Jarla i galopującego. Już teraz wyczuwam, że coś mnie tam ciągnie. Eee... Jarla, Jarla, trzeba się pospieszyć. Możemy jechać, czuję, że coś ważnego wydarzy się na wyspie Padok. Do zobaczenia na miejscu. Mm, Okej. Eee, na razie sobie tutaj zostawimy, bo to trzeba się przemieścić gdzieś, gdzie indziej. I pójdziemy zwiedzić tą twierdzę, czyli tutaj mamy już pierwszy nasz element, mm, pokorzelisko, <laughs> obozowisko mm, Lindy, a my pojedziemy tam, gdzie są te kółeczka zaznaczone na mapie. Chyba tu też coś jest, to ja sobie zrobię właśnie galop, galop. Mamy tu coś? Nie, tu nie ma nic. Aha. A nie, bo ona nam kazało najpierw sprawdzić tam ten kocioł i tam ten magazyn i stajnię, to jest chyba na drugiej na drugiej stronie. Tak widzę, że bardzo jest podobne to wydarzenie do tego, które było w zeszłym roku. I ja wiem, że nie dokończyłam go, więc tak do końca nie wiem, co tu się będzie działo. Wjeżdżamy tutaj, tak? Okej. O, tutaj mamy sklepy. Ich właściciele nie mówią zbyt wiele, ale mają rozmaite, przerażające rzeczy, a ich ceny <laughs> wcale nie odstraszają. Klasyczne skarby. Dobra. Tu chyba są maski, skład masek. Dobra, tutaj też, aha, bo jest zaznaczone. Te skrzynie dadzą ci dostęp do wszystkiego, co trzymasz w swojej szafie, w jaki sposób, albo ja wiem. Dobra, czyli tu mamy magazyn. Okej, i tutaj jest też coś zaznaczonego.
Stoisz obok wielkiego, bulgoczącego kotła. Uważaj jednak, bo ma charakterek. <laughs> Szczerze mówiąc, to Karin może potrzebować z nim pomocy. Dlatego pamiętaj, do kotła zbliżasz się na własne ryzyko. Nie bierzmy odpowiedzialności za nic, co wpadnie do środka. Przepraszam, musiałam to powiedzieć. W przeszłości mieliśmy kilka incydentów. <laughs> Okej. Jeszcze dwa miejsca nam zostały. To są jeszcze te sklepy. Mm. Sklep Zgubiona Zniżka. I, e, aha, to są jakieś gadżety, ale tutaj mnie nie interesują. To jest jakieś... Mm, a ty, pani? Wymiana okruchów duszy na żetony jesienne. Okej, okruchy duszy to też są przedmioty na żetony. Sprawdźmy, co jest w, w przedmiotach na żetonach. O, tak bardzo mrocznie w tym roku widzę. Mhm. Jakieś tu czarodziejskie coś, coś, fioletki. U. A nie, jednak nie, dobra. Osiem żetonów jesiennych albo cena... Aha, bo to jest cena tylko w tych jesiennych tych, dobra, żetonach, a nie w normalnej ich walucie. Stroje z zaświatów. Mhm. Jakieś tutaj kocie rzeczy. Ej, to jest spoko. Za stówkę. Płaszcz. Jak ty w tym wyglądasz? O, nie najgorzej, nie najgorzej. Ej, a to jest jeszcze coś pompki. A, no to to jest to samo, co w zeszłym roku było, bo ja mam tą czapkę stąd. Ale zobaczcie, to przecież jest jesień. Dlaczego miałaby jeździć moja bohaterka w takim tym? A sukienka Pepity wróżka, bo to jest wróżkowe. Aha, o, fajne te rajtki. Ale chyba... O, to jest coś zielonego. Też jest fajne. sto dziesięć. Płaszcz oskarżonych. Dobra, bo ja tutaj będę wybierała... Mm, coś wybiorę i zaraz się odezwę. Dobra, wybrałam, o to, to słabo widać ten zielony płaszcz, to jest jakiś kruczy, bardziej mi się podobał. Wygląda śmiesznie generalnie, ale nie jest wszystko do, <laughs> nie jest wszystko do, do kupy się niezbyt pasuje, ale, ale niech tak zostanie. W końcu to jest Halloween, niech się bawi. Wymiana, aha, tu już byliśmy, wymiana na żetony, dobra. I tu jeszcze coś można kupić. Klasyczne mumie. Aha, takie, dobra. To nie, to mnie nie interesuje, maski nie interesują. Dobra, czyli tutaj już mamy wszystko załatwione. Ten kubraczek tylko sobie załatwiłyśmy. O, tutaj widzę, że też ktoś ma. Mówię, że konia chyba nie będę kupowała w tym roku. Eee, czy my tu możemy przejść i czy ty ma, tam mamy iść? Chyba tak, coś nas tam prowadzi. Mhm.
Ej, ta wierca... Ej, teraz... O, Wyspa Optymistów, śliczna, prawda? Tutaj odpoczywamy, a czasami zapalamy świece dla tych, których opuściliśmy. Okej. O, fajnie, fajnie. E, zacz-, e, chciałam powiedzieć, że mi przypomina to miejsce z Glimmerbrook, nie? Gdzie jest ta magiczna akademia i tam też są te ruiny takie się mm, unoszą. Tam są te sklepy dla czarodziejów, coś tam, coś tam. E, tak mi się skojarzyło właśnie z tym miejscem. O, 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 no właśnie, tu pędzimy, a nie ma za bardzo jak się właśnie rozpędzić, mm, bo wpadniemy w ścianę. Dobra, teraz idziemy w lewo, tu, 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 tu. Dobra, aha, tu będzie stajnia, dobra. No, przeszłaś? Przeszłaś. Eee, przerażające warunki. To jest stajniarz, co robię, więc po prostu zerknij sobie na upiorne. A, no, konie są te same, co w zeszłym roku, widzę, bo też jest nasz pumpkin. Mm, no, ale jak powiedziałam, nie będziemy w tym roku nic kupować, bo musimy się zatroszczyć o rozwijanie naszego, e, naszego pumpkin cake'a. Tylko chciałam zobaczyć on... E, aha, no jak wychodzi z tej magicznej postaci, to jest taki o, jak wraca, bo jest, podoba mi się ten. Bardziej mi się to podoba. Aha, no i mamy jeszcze zwierzątko takie małe. E, dobra, czyli co? E, czyli to mamy spełnione. Musimy wrócić do Karin. I, a to tylko zabawy w samej twierdzy. Portale zabiorą cię w rozmaite dziwne miejsca. Słyszałam, że na Jorviku pojawiły się tornada okruchów duszy. Jak dla mnie brzmi porywająco. Właśnie, te okruchy duszy też są nam potrzebne do... Ee, Okej. Ale to już chyba... To już było. Dobra. Zapamiętaj to wszystko i daj mi znać, jak coś ci wleci z makówki. Okej, czyli wszystko mamy już zrobione z Kasper. Dobra. Mm, aha, bo tutaj ona przypomina, po prostu się wyświetla to, że jej się tam przypomina. E, to właśnie spójrzmy, może pójdziemy w któryś ten portal. Mm, pierwszy z brzegu, co tutaj mamy? O, jesteśmy znowu nawiedzony szlak. O, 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 ej, stop. Udało nam się go zebrać? Jest, dobra, te zielone są... Ojejku, tam nie ma miejsca w ogóle. Dobra, ogarnęłam sobie inwentarz, <laughs> ale kurczę, co to jest? Co to są za te... To jest jakaś wędka? Czy jakiś bug? Dobra, Wrona Poł, co masz nam do powiedzenia? Nawiedzony szlak. Mm. Radośnie to brzmi, nawiedzony szlak, straszne miejsce, w którym słońca brak. Spróbuj Jaila i wróć do mnie, jeśli chcesz spróbować ponownie. Dobra, chcemy. Idziemy.
I chyba to będzie ostatnia rzecz, bo już tu mam bardzo dużo na nagraniu, a e, nie chciałabym przedłużać tego. O, nawiedzony szlak. Pójdziemy nawiedzonym szlakiem. Dobra, idziemy. Idziemy. Mm, co tutaj się dzieje? Pewnie można zebrać trochę okruchów duszy. To są takie zielone, zielone części. Hmm, chyba jakieś kościane, kościane coś tam. Okolo, o, co to? A, to ty. <laughs> To moja dynka leci za mną. Mm, o, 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 tu są jakieś... O, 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 coś, coś zebra... A, nie zebrałam tego. Kurka wodna. Mm, nie wiem, czy nie wyleciałam już. Dobra, muszę się tutaj bardziej... Muszę się... Ej, nie może tam wejść. O nie! O nie! No właśnie. I to jest to. Ej, a to jest jakiś... To jest jakiś kościotrup, ale śmieszne. Dobra, to czy co tak, wrócimy. Weźmiemy to. I mówiłam, że ja tutaj jestem słaba w tym prowadzeniu tego. Krucze pióro. No bierz to. Dobra, coś to nam się udało. I idziemy w górę, tak? To jakiś ten szkieletor leży. Nieźle. Kruki będą tutaj cały czas krakać. Aha, bo trzeba iść tak, jak się za, y, zaświecają te, mm, te, te latarnie. Dobra, szybszy cwał. Yy, tak, tu coś, to jest jakieś miejsce, aha, odpoczynku, to mieliśmy dojść? Nie. Mhm. Eee, Okej, tu można się tylko odpocząć. Jedziemy dalej. Się nie pamiętam, co on tutaj... Nie ma żadnych tych rzeczy do zbierania? O, a tu jakiś, jakiś konik, jakaś dusz, dusza. O! O! Stop, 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 stop. W drugą stronę, w drugą stronę. Mhm. Aha. Dobra, idziemy w górę, w górę, w górę. O, coś, coś tutaj się, się pojawia. Dobra, dobra. <gasps> Ojej! A ktoś nas będzie gonił? <gasps> O nie! Co to za muza straszna? <gasps> O nie! A! Ojej, ojej, ojej. Ojej, to chyba trzeba było wziąć. <laughs> Ja nie wzięłam. A! Ojej, co to za labirynt tutaj? O, no widzicie? Coś tutaj się bierze. O, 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 no. I co? Koniec?
Ej, co to było? Ale się pogubiłam tu totalnie. Aha, a to chyba w drugą stronę. <laughs> Ej, ja tu nie byłam. Ej, to naprawdę jest coś innego. <gasps> Tam można... Ej, ja w to wskoczę. Można przez to wskoczyć? E! Stój, jeśli chcesz przejechać przez most, zażegnać niebezpieczeństwo, najpierw musisz rozwiązać moją zagadkę. <gasps> Przychodzą nocą, choć mnie nikt nie woła. Znikam za dnia, choć mnie nikt nie wygania. Gwiazda, błyskawica, Pandoria, duch. Mm, błyskawica, nie, chyba gwiazda. Tak, to prawidłowa odpowiedź. Możesz przejechać na drugą stronę. <gasps> Uuu, ja chyba nigdy po tym, tym nie jechałam. Po tym moście. Ej, to naprawdę... Dobra, dobra, zwracam mi honor. Jest coś nowego. Okej, no to jedziemy teraz tu. I tak będziemy się tutaj kręcić, tak? Wokoło. O, <laughs> cześć. Ej! Jest jakieś zakończenie tego szlaku? O, coś tu się... O! O! O, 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 portal. Mamy cię. Portalu. Dobra. Gdzie teraz przejdziemy? Powrót w bezpieczne miejsce. Szlak ukończony. Okej. Dobra. To weźmiemy jeszcze nagrodę od Wrony. Wiedźmami, wężami, pająkami, wiedźmami. Po skończeniu jazdy porzućcie chwalę. I ty, Pumpkin Cake, kończ, kroczcie okazale. Może znów weźmiesz udział w strasznym karnawale. O, super. Czyli, aha, nagroda odebrana. <laughs> Dobra. Moi drodzy, to ja kończę, bo tu się naprawdę już długo zrobiło. Yy, początek. Pogramy sobie w to do końca października. Dzisiaj jest czternasty. No to przez dwa tygodnie postaram się w, zgłębić bardziej to wydarzenie w Star Stable Online. Dzięki za to, że obejrzeliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało, co to w ogóle tutaj jest. I do zobaczenia już niebawem. Pa, pa!